W tym nagraniu porozmawiamy o autorze jednej z naszych lektur, mianowicie o Aleksandrze Kamińskim, który napisał Kamienie na szaniec. Na początek prześledźmy sobie biografię naszego autora. Urodził się on w roku tysiąc dziewięćset trzecim w Warszawie, ale dzieciństwo spędził na terenie Ukrainy, gdzie przebywał w latach tysiąc dziewięćset piątym do tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego. Jego dzieciństwo nie było łatwe, jego ojciec wcześnie zmarł, a jego matka nie do końca potrafiła poradzić sobie z utrzymaniem siebie i swojego syna, w związku z czym Aleksander Kamiński bardzo wcześnie rozpoczął pracę. To właśnie wówczas zetknął się także z harcerstwem, które towarzyszyło mu przez znaczną część jego życia. Następnie nasz autor powrócił do Warszawy w latach tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego do tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego. Uczył się właśnie w Warszawie, najpierw w gimnazjum, gdzie zdał maturę, następnie na Uniwersytecie Warszawskim, gdzie studiował historię oraz archeologię. W roku tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym wybuchła druga wojna światowa. Nasz autor był członkiem głównej kwatery Szarych Szeregów. Rozpoczął również wydawanie biuletynu informacyjnego, to znaczy najważniejszego konspiracyjnego czasopisma okupowanej Warszawy. W roku tysiąc dziewięćset czterdziestym powstała organizacja małego sabotażu Wawer, którą znamy z kart Kamieni na szaniec. To właśnie Aleksander Kamiński był pomysłodawcą i twórcą tej organizacji. W roku tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim wydał swoje najsłynniejsze dzieło, to znaczy Kamienie na szaniec. Jest to opowieść pisana na gorąco, opowieść o losach ludzi, których Aleksander Kamiński doskonale znał, opowieść o środowisku, które współtworzył. W, w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego, a zatem już po zakończeniu drugiej wojny światowej, nasz autor pracował na nowo utworzonym Uniwersytecie Łódzkim i tam skupił się na pracy naukowej. Kwestie ideowe sprawiły, że odsunął się od środowiska harcerskiego, z którym był związany przez wszystkie lata przedwojenne oraz wojenne. Teraz właśnie zdecydował się skupić na pracy naukowej, był bardzo zasłużonym wykładowcą, no i właśnie zasłużonym naukowcem. Zdobywał kolejne stopnie naukowe, aż w końcu został profesorem.
Nasz autor zmarł w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym w Warszawie. Jeszcze sobie dopowiedzmy, że Aleksander Kamiński, jak widać, był przede wszystkim działaczem, podejmował działania w wielu różnych organizacjach i był również pomysłodawcą wielu różnych akcji. Za całą swoją działalność pośmiertnie został odznaczony między innymi takim żydowskim odznaczeniem Sprawiedliwy wśród Narodów Świata oraz z rąk prezydenta Polski otrzymał Order Odrodzenia Polski. Oczywiście oba te odznaczenia otrzymał pośmiertnie, ale właśnie w uznaniu jego zasług. Został pochowany na cmentarzu Powązkowskim w Warszawie. Jego grób znajduje się w pobliżu grobów Zośki Rudego oraz Alka i innych młodych ludzi walczących w drugiej wojnie światowej. A zatem, jak powiedzieliśmy, widać, że Aleksander Kamiński jest bardziej działaczem niż autorem, można by wręcz tak stwierdzić. No i zdaje się, że nie bez przyczyny, ponieważ on sam napisał w swoim pamiętniku następujące słowa. Nie imponuje mi Mickiewicz ni Słowacki, imponuje mi Sułkowski, imponuje Kościuszko, bo nie dość jest myśleć o Polsce. Trzeba samemu reprezentować Polskę, jej nowy duch, nową moc czynu. A zatem, co to oznacza? Naszemu autorowi nie imponują wielcy pisarze, być może nie dlatego, że nie docenia ich wkładu w polską historię, ale dlatego, że on sam upatruje najwyższej wartości w działaniu, a zatem imponują mu ci ludzie, którzy to działanie podejmowali i którzy aktywnie o tę Polskę walczyli. Ta właśnie ta moc czynu tutaj u naszego autora, u Aleksandra Kamińskiego, zdaje się być znacznie ważniejsza od mocy słowa. No i teraz zobaczmy sobie, jakich działań podejmował się właśnie nasz autor. O części już powiedzieliśmy, ale podsumujmy te informacje i być może dowiemy się jeszcze czegoś nowego. Po pierwsze, Aleksander Kamiński był wychowawcą bursy, nauczycielem historii. Był również jednym z najbardziej zasłużonych nauczycieli akademickich. Wiedział, tak samo jak bohaterowie Kamieni na szaniec, że walka z bronią w ręku to też nie wszystko, że równie ważna jest walka na innych frontach, że trzeba dbać o to, aby wykształcić młode pokolenie, które będzie przecież tworzyło przyszłą, niepodległą Polskę. Ponadto Aleksander Kamiński był twórcą metodyki zuchowej oraz autorem książek o tematyce harcerskiej, a także podręczników dla harcmistrzów i harcmistrzyń. Jak powiedzieliśmy, przez większość swojego życia był związany z harcerstwem, był to po prostu jego świat i on ten świat tworzył.
Właśnie był inicjatorem właściwie zawiązania takich grup zuchowych, to znaczy grup harcerskich skupiających najmłodsze dzieci. Kolejna sprawa, jak już powiedzieliśmy, Aleksander Kamiński był redaktorem Biuletynu Informacyjnego, najważniejszego, kluczowego pisma konspiracyjnego w okupowanej Polsce, które miało naprawdę ogromne znaczenie i właściwie nieprzerwanie działało aż do tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Ponadto Aleksander Kamiński był
Zatrzymajmy się, bo mam Ci coś ważnego do przekazania. Jeśli denerwują Cię reklamy i poszukiwanie tematów na oślep, wejdź do aplikacji ZDAY. Bez reklam i bez straty czasu. Wszystkie treści w jednym miejscu. Zeskanuj kod Q R lub kliknij w link poniżej i zarejestruj się na ZDAY.